Serdecznie, jestem Robert, no i witam na kolejnym odcinku z cyklu Technik Pamięciowych. Dzisiaj chciałbym zaproponować zapamiętanie czegoś, co może się przydać w najbliższych dniach, to znaczy zapamiętanie podziału na 4 grupy w Euro 2012. Jak pewnie większość wie, mamy 16 zespołów podzielonych po 4 w każdym zespole. I do tego zastosujemy techniki związane z synergią półkul, coś, co dobrze już znamy z innych odcinków. No i zaczniemy od początku, czyli grupa A. W grupie A, A jak Polska, czyli mamy A na końcu. Mamy do zapamiętania 4 zespoły, które pomoże nam to zapamiętać poprzez takie skojarzenia. Lech, Czech, Rus i Zeus. Czyli jak się łatwo domyślić, mamy tutaj Lecha, czyli Polskie, tak, Rusa, czyli Rosję, Czecha, czyli Czechy, no i Zeus jako Grecja. Kolejność będzie trochę inna, ale to nie ma większego znaczenia. Jak więc przechodzimy do grupy B, to w zakładkach alfabetycznych B odpowiadać może jako bałwan. No i wyobraźmy sobie taką krótką historyjkę. Pewien człowiek, pewien bałwan, się później okazało, opowiadał mi to, że potrafi bardzo dobrze żeglować. No okazało się, że na żaglówkę zabrał za dużo piwa, więc spił się, wypadł za burtę, no i utonął i trzeba było, jedynie co po nim zostało, to można było zrzucić do wody po nim tulipany, czarne tulipany. No i teraz skojarzenia będą następujące. Jak to się odpowiada bajki, to jest Christian Andersen, czyli to są bajki duńskie, tak? Jeżeli mówimy o żeglowaniu, to mamy na myśli Portugalię, bo to się chyba nam najbardziej kojarzy, prawda, z słynnymi żeglarzami. Piwo kojarzyć nam się powinno z Niemcami, no a Holandia z tulipanami, myślę, że to jest dosyć oczywiste. Teraz przechodzimy do grupy C i popijam chorwackie wino, jem włoską pizzę i oglądam nielegalnie zorganizowaną korridę, hiszpańską oczywiście, no a przeciwnicy tej korridy podłożyli bombę i zachowali się jak Ira, czyli możemy łatwo skojarzyć, że w grupie C będziemy mieli również Irlandię. Czyli mieliśmy Chorwację, czyli wybrzeże Adriatyku i wino chorwackie, tak? Mieliśmy pizzę włoską, korridę hiszpańską i bombę podłożoną przez Ira, czyli przez Irlandczyków. No i wreszcie została nam grupa D. D jak durszlak. Durszlak to jest takie sitko służące do przecedzania najczęściej makaronu, ale można również inne rzeczy w nim przecedzać. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, że przygotowuję właśnie kolację, ten durszlak mam w ręku i ta kolacja będzie bardzo szczególna, bo będzie przygotowana dla królowej angielskiej. Na tą okazję specjalnie kupiłem w Ikei szwedzki stół. Dzisiaj przygotuję Barszcz ukraiński oraz żabie udka, oczywiście francuskie. No i tutaj łatwe skojarzenia, jak widać, mamy Anglię, prawda, królową angielską, mamy Ikeę, czyli Szwecję, mamy oczywiście ukraiński barszcz, czyli Ukrainę i żabie udka, to jeżeli chodzi o Francję. No i w ten sposób możemy zapamiętać podział na wszystkich tutaj 16 zespołów na 4 grupy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Zapraszam na moją stronę również na szkolenia, które organizuję z technik pamięciowych. Powodzenia. Jak będzie na Euro, to zobaczymy. Na razie dzięki, cześć.